Działkę zakupiłam w 2003 albo drugim roku, ja już dokładnie nie pamiętam, bo to kupa lat wstecz. Koty oczywiście tam zawsze były. Bazą bytowania tych kotów, wtedy gdy jest na przykład zima i one muszą mieć schronienie, jest moja altana, odpowiednio przysposobiona. Koty dostają swoją porcję, ja je pozdrawiam i po prostu ogarniam działkę i idę do domu. Zaczęłam być wzywana na posiedzenia zarządu i tam byłam publicznie bardzo sekowana i krytykowana, ale i że ja muszę przestać te koty dokarmiać.
Taka postawa powinna być oceniana jako pozytywna, a nie te osoby nie powinny być po prostu nękane przez administrację bądź też nieprzychylne spółdzielnie.
Ja sobie nie mogłam po prostu pozwolić na to, żeby przestać, prawda, opiekować się tymi kotami. To poniosło za sobą konsekwencje odebrania mi działki, rozwiązania ze mną umowy dzierżawnej. Podstawą rozwiązania ze mną umowy o dzierżawę działki był zapis w regulaminie Polskiego Związku Działkowców. Członkowi Polskiego Związku Działkowców zabrania się wprowadzania i trzymania na terenie ogrodu psów bez smyczy i kańca oraz stałego utrzymywania kotów i psów na działce.
Był to oczywisty błąd, dlatego że przepisy ustawy wskazują, że ogrody działkowe mają obowiązek zajmować się między innymi ochroną zwierząt.
Ponieważ nie miałam innego wyjścia, zależało mi i na działce, i na opiece nad kotami, po prostu musiałam złożyć pozew w sądzie. Batalia sądowa trwała w sumie około roku. Sąd Rejonowy dla Łodzi Śródmieścia uznaje za bezskuteczne wypowiedzenie umowy dzierżawy dotyczącej działki numer 18 w Łodzi.
Wyrok sądu był korzystny dla pani Ewy. Motywy sądu wskazywały na to, że nie powinno być problemem dla nikogo to, że działkowiec dokarmia sobie kilka kotów, a po drugie sąd wskazał na tę okoliczność związaną już z przepisami, a więc z tym, że ogrody działkowe mają obowiązek dbania o zwierzęta wolno bytujące.
Ludzie nie mają pojęcia o tym, że jest jakaś ustawa o ochronie zwierząt, że te zwierzęta wolno bytujące stanowią dobrostan, o który trzeba dbać.
Jeżeli jakaś administracja, spółdzielnia mieszkaniowa zamieści zakaz dokarmiania wolno żyjących kotów, jest to po prostu niezgodne z obowiązującym prawem.
Wprowadza się w Polsce bardzo często zakazy dla samych zakazów, a nie dlatego, że one mają czemukolwiek służyć. Ja na przykład notorycznie spotykam się z jakimiś zakazami dotyczącymi niefotografowania, niefilmowania, gry w piłkę, nierozmawiania przez telefon komórkowy. Namawiam, walczmy z głupimi zakazami i głupimi ograniczeniami.